Nic dwa razy się nie zdarza, nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez pracy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy myślami byli najlepszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte padła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża, czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz ląkiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Mylisz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, półchowieńczy, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.